Wracamy do pewnej gry, która mi się kojarzy z online. Były dwie gry, mi się kojarzyły z online. Jest to Liga i gra, którą będziemy grać dzisiaj. Ta gra jest rytmiczna. <laughs> I twórca tej gry na początku, kiedy ją wydał, dał dostęp do plików, przez co ludzie się połączyli i stworzyli do niej mody. Był wysyp tych modów i było ich strasznie dużo. I w jednego z nich będziemy dzisiaj grać. <laughs> Kocham tę grę, więc zobaczyłem tego moda i musiałem zobaczyć i to zagrać. Musiałem. No co jakiś czas będziemy wracać, jakiś nowy fajny mod wyjdzie. <laughs> Zagramy se w to, bardzo chciałem. Tylko zobaczyłem, nostalgia w chuj. Dla mnie to jest nostalgia. No, bo to jest świeże, ale zginęło już. Ta gra już zginęła. Dlatego sobie trochę odświeżymy, bardzo chciałem ją zagrać. Dawno nie grałem. Dobra. To jest tylko week. Week pierwszy jest zablokowany. Chciałem tylko powiedzieć, że to nie jest pełna wersja moda, tylko demo. Kiedy pobrałem tego moda na live'a, nie wiedziałem jeszcze tego, że to jest tylko demo. Dlatego w przyszłości bliskiej, kiedy wyjdzie pełna wersja, będzie pełna wersja, a na razie gramy tylko to demo. Dobra, gramy. Teraz chyba wystarczająco głośno. Głośniej ściszyć? Żeby głośniej to odcinek. Chuj mnie ciekawi, tak dawno nie grałem w FNF-a. O, start. Dobra. Lecimy.
3, 2, 1, go!
O kurwa, jest ten. Nie ma mojego ulubionego, niestety. A to jest tak ładnie, bo to się grafika mi strasznie skróciła. Ale mnie chyba kieruje ta klawiatura nowa. Chyba to zagramy i pójdziemy na tą nocówkę. To takie proste.
No to nie było proste. Wydawało się proste, ale nie jest. Okej. Miko tam jest z tyłu. <laughs> To nie jest takie proste, jak się wydaje, trochę klikania jest. Ty, ale to było dziwne. Bo przyciągnięcia nie przyciągnąłem. Ja to trzy piosenki chyba. Ten fajny.
3, 2, 1, go!
Ciekawe, czy będzie Monster na końcu. Chyba był. To szkoda mi tej gry. Niektóre mody były tak pojebane. Ten jest lekki w porównaniu do innych modów. Tylko odnowienie grafiki w sumie i muzyki. I systemu. Chyba misję jeszcze nie walnąłem. Mamy combo. W przyszłości ma być ten. Bo PB Corrupted też musimy ograć. Zajebiste było. Jezu, ale to jest tak mocne. <laughs> Ty. Ale przyjemne.
Musimy Dikrota przejść jeszcze, nie wiem kiedy. Trzeba wrócić do starych modów. Bardzo chcę. Trzeba sobie odświeżyć. Nie wiem, może na urodzinowym streamie, kurna? Zrobię jakąś playlistę, będziemy wszystkie mody ogrywać. To już? Nie, ej. To jest demo, nie gadajcie, to jest demo. Zablokowane jest. To jest demo! Replay. No, był koku w tle. <laughs> To co jest? No to co graliśmy, to jest random. I są jeszcze chyba a phone call jeszcze nie widzieliśmy, sprawdźmy. Ale to jest fajne. Nie jest, to jest demo, widzę, to jeszcze nie jest gotowe. To jest gotowe. Czy jeszcze powstają mody, to jest porąbane. Jeszcze się ludzie nie poddali. Yo, to jest z tego. Ty. <laughs> Tego nie widziałem. Ty, ta ikona na dole ten. Czekaj, tylko skończymy to. A na dole to. Siema Tadora. Kurde, ale ładne to jest. Nie mogę doczekać, dostaję pełną wersję. Graficznie jest bardzo ładne. Jeszcze pół jedziemy na ekspedycję. Yo! Wiemy, <laughs> czego fanem był twórca tego i na czym się wzorował. Nie poglądałem tego anime w całości. Poglądałem chyba pierwszy sezon i połowę drugiego. Znudziło mi się. Później już było nudne, na początku było fajne, pamiętam. Jest fajne, ale później się robi nudne.
Ale jeśli chodzi o anime Netflixowe, najlepsze, co oglądałem, to był Romantic Killer, szczerze. Romantic Killer był zajebisty. No fajnie bilansował nad powagą też. Ty. Tego po tym modzie się nie spodziewałem. Czy coś jeszcze tutaj jest w ogóle? Ale fajne. Credits. Czekaj, może kogoś będę znam, się nie interesowałem. I co są coś, których nie znam kompletnie? Nie znam. Ciebie kojarzę. <laughs> Syzyfa tutaj. Tego nie znam, tego nie znam. Pyrweta nie znam. Ej, to jest polskie chyba! To jest polskie! <laughs> Czekaj, co? To jest polskie! <laughs> Ja nie wiedziałem, że ten bot jest polski, o kurna!